Konstanty Ildefons Gałczyński. Dlaczego ogórek nie śpiewa? Pytanie to w tytule postawione tak śmiało, choćby z największym bólem rozwiązać by należało. Jeśli ogórek nie śpiewa, i to o żadnej porze, to widać z woli nieba prawdopodobnie nie może. Lecz jeśli pragnie gorąco, jak dotąd nikt, jak skowronek. Jeżeli w słoju nocą łzy przelewa zielone, mijają lata, zimy, raz słoneczko, raz chmurka, a my obojętnie przechodzimy obok niejednego ogórka.
Już mogę? Tak. Nazywam się Bartosz Tasarz. Szkoła Podstawowa w Olbrachcicach. Klasa druga. Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa. Tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia, prosto z błota. Kwoka złości się miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała: próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Julian Tufin. Spóźniony słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11:00 i Słowika nie ma.
Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka skubali, srebrny głosik skradli? To przez zazdrość, to skowronek z bagnu skowroniątek. Piórka głupstwo brud rosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał? Przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.
Natalia Owsenko i Danuta Wawiłow, Księżniczka z ogłoszenia. W pewnym bloku na 29. piętrze mieszkali sobie król, królowa i królewicz. Król codziennie chodził do pracy do pałacu, królowa krzątała się po kuchni i robiła królewskie obiady, a królewicz przez cały dzień siedział przed telewizorem i pstrykał pilotem. W końcu król i królowa mieli już tego dość. Trzeba mu znaleźć żonę, powiedział król. Może wtedy przestanie się bez przerwy gapić w telewizor. Już o tym pomyślałam, powiedziała królowa. Rozkleiłam ogłoszenia na przystanku i na klatkach schodowych. Ale to musi być prawdziwa księżniczka, przypomniał jej król. Wszystkie inne się nie nadają. Wiem, nic się nie martw. Mam swoje sposoby, żeby sprawdzić, która księżniczka jest prawdziwa, a która nie. Czekali, czekali, ale jakoś nikt się nie zgłaszał. Może nie ma już na tym świecie prawdziwych księżniczek, martwił się król. Ależ są, poczekaj jeszcze trochę. Jeszcze tego samego wieczora zadzwonił domofon. Jestem księżniczką, powiedział drżący głosik. Przychodzę w sprawie ogłoszenia. Okropnie zmarzłam i zmokłam. Chyba zaraz zemdleję. Już ci otwieram, kochanie, powiedziała królowa. Czeka na ciebie gorąca kąpiel i ciepłe łóżko. Księżniczka przywitała się grzecznie. Wykąpała się i nie umyła po sobie wanny. Zjadła kolację i nie zmyła po sobie naczyń. A potem poszła spać i rano nie pościeliła po sobie łóżka. Przepraszam, powiedziała, ale ja nie umiem robić takich rzeczy. Nikt mnie tego nie uczył.
No widzisz, powiedziała królowa, od razu widać, że to prawdziwa księżniczka. Nic nie umie. W tej samej chwili do pokoju wszedł królewicz. O rety, powiedział, skądżeście wytrzasnęli taką ładną dziewczynę? Ona jest prawdziwa czy z telewizji? A można się z nią ożenić? I ożenił się. I żyli długo i szczęśliwie. Królewicz nie miał już czasu siedzieć przed telewizorem, bo musiał chodzić do pracy. A księżniczka, kiedy tylko została królową, od razu się wszystkiego nauczyła, bo księżniczki nie umieją robić nic, a królowe wszystko. A może to było zupełnie inaczej? Ale to już zupełnie inna bajka. Danuta Wawiłow, Wędrówka. Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie. Tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę, i będę wędrować po świecie. I nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał i bał się wrócić do domu. A dlaczego? To tego nie chciał powiedzieć nikomu. I jeszcze weźmiemy ze sobą tego czarnego kotka, co miauczy zmarznięty na progu. I każdy odpycha go nogą i nie chce go wpuścić do środka. I to nie obchodzi nikogo, że on tak marznie na progu. I jeszcze weźmiemy ze sobą te dwa uschnięte drzewa, co stoją przed naszym domem. Te dwa uschnięte drzewa, co nigdy nie były zielone. I chciałyby uciec do lasu, od kurzu i od hałasu, i żeby ptak na nich usiadł, i żeby im zaśpiewał. I będziemy tak szli i szli drogami, lasami, polami. I każdy dzieciak i każdy pies będzie mógł iść razem z nami. I będziemy tak szli i szli przez wsie, przez miasta, przez góry, przez morza, przez gwiazdy, przez chmury, aż kiedyś, po latach wielu, staniemy wreszcie u celu. I będzie tam ciepła ziemia i dużo, dużo nieba, i każdy będzie miał to, czego najbardziej mu trzeba. I na zielonej trawie różne zwierzęta będą się z nami bawić, w berka i w chowanego, i nikt nikogo nie będzie się bać, i nikt z nikogo nie będzie się śmiać. I każdy będzie rozumiał każdego. I będzie wspaniale, tak, niczego nie będzie nam brak. I tęsknić nie będę wcale. Tylko czasami, czasami pomyślę, że byłoby dobrze, gdybyście wy byli z nami.
Jakub Przebindowski, Kawoszka.
Żaba, siedząc na tapczanie, piła kawę na śniadanie, bo twierdziła, że nie może żyć bez kawy o tej porze. Wypijając napój duszkiem z filiżanki z małym uszkiem, żaba głośno rechotała. Kawa to rzecz doskonała. Już sam zapach powoduje, że się znacznie lepiej czuję. A że mam ciśnienie słabe, pijam tylko mocną kawę. Pojechała do Londynu, by odwiedzić swoich synów, wykształconych hydraulików, i popatrzeć na Anglików. Zachwycona wyspą z rana, prędko siada do śniadania w restauracji hotelowej, widząc z okna dom królowej. Kelner schludny, dość wyniosły, przyniósł jajka, bekon, tosty, dżem i tacę z dużym dzbankiem oraz małą filiżankę. Żaba z dzbanka napój wlewa, po czym krzyczy: Wielkie nieba, co to jest? Kelnera woła. Chciałam kawę, a nie zioła! Nie chcę świństwa tego pić! Na co kelner: It's your tea. Słucham, krzyczy roztrzęsiona, przynieś kawę mi, bo skonam. Nie herbata, ale kawa mnie na nogi zawsze stawia. Kelner w tył wykonał zwrot i wyszeptał: Oh my God. Od zarania, jak świat światem, w Anglii pija się herbatę. Taki zwyczaj tu panuje. Każdy w Anglii to szanuje. Jak na kogoś, kto ma skonać, bardzo pani ożywiona. Nonsens! Żaba się wydziera. Czy nie widzisz, że umieram? Po czym w górę podskoczyła, prędko hotel opuściła. I choć synów spotkać miała, migiem z Anglii wyleciała, zostawiając informację, że wyjeżdża na plantację. Moja noga nie postanie w kraju, w którym podaje się dzban herbaty zamiast kawy. Nie pozwolę im drwić z żaby. Do Brazylii poleciała, na plantacji zamieszkała, wśród kawowców wypoczywa. Czuje się jak w wodzie ryba, bo już zawsze wstając z rana pije kawę do śniadania.
Dorota Rakowska, Piąty talerz. Co roku w Boże Narodzenie, gdy córki nakrywały stół, przypominałam ze szlachetnym patosem: Pamiętajcie o tradycyjnym pustym talerzu dla niespodziewanego gościa. Zawsze może trafić się ktoś samotny i nieszczęśliwy, a Boże Narodzenie to święta miłości bliźniego.
Powiedzmy sobie szczerze, że piąty talerz zawsze był pusty. Ot, ładny symbol. Uszka akurat doszły, gdy ktoś zapukał do drzwi. W takim momencie wkurzył się mąż. Niech to szlag, powiedziałam z uczuciem. Niech, przytaknęła Kaśka i otworzyła drzwi. W progu stała szeroko roześmiana Małgośka i obca, spłoszona staruszka. Kto to? Spytali panicznym szeptem mąż i starsza córka. Właśnie, kto? Powtórzyłam, ale Małgosia już pchała nieznajomą do mieszkania. Chwileczkę! Zawołałam z rosnącą furią. Małgosiu, kim jest ta pani? Pani jest do piątego talerza, odparła z entuzjazmem Małgośka. Ale piąty talerz zawsze jest pusty, zawołała przytomnie starsza córka. Bo czeka. Wstąpiła szybko Małgośka. Poczułam, że w środku gotuje się równie energicznie jak uszka. Pociągnęłam Małgośkę do kuchni. Co to jest do licha? Warknęłam. Przyprowadzasz do domu obcą osobę, która może być nawet złodziejką? I to kiedy? Wieczór wigilijny? Czyś ty zwariowała? Ale piąty talerz, szepnęła bezradnie Małgośka. Zawsze mówiłaś, że czeka on na kogoś nieszczęśliwego i samotnego. A ta staruszka naprawdę jest samotna i nieszczęśliwa. Wypożyczyłam ją specjalnie dla nas z domu starców. Wypożyczyłaś? Jezusie Maryjo! Zaczęłam gniewnie i zamilkłam. Wzięłam głęboki oddech i dokończyłam. Jezusie Maryjo, no i dobrze zrobiłaś.